Nie mogę nie zapytać, bo też pojawia się w komentarzach pytanie o twoją dziewczynę i czemu tak rzadko się odnosisz do tego?
Czemu rzadko? Próbuję oddzielać życie prywatne od życia zawodowego, jeżeli to tak nazwiemy, po prostu.
To taki klucz?
Nie wiem, czy klucz, to się okaże, póki co się sprawdza. Więc póki się to sprawdza, to praktykuję.
A powiedziała ci coś, jak wystąpiłaś dzisiaj na deskach opery?
Jeszcze się nie widzieliśmy, bo ona poszła na widownię oglądać właśnie stamtąd z moją siostrą występ i ja tutaj prosto przyszedłem po występie, także jeszcze się nie widzieliśmy, więc jest...
Ale widziałam kiedyś, że wiernie ci kibicuje.
No tak, to naprawdę. I zawsze dzieli się jakąś swoją szczerą opinią, radą na temat danego utworu, danego wykonania, także wiem, że akurat jest osobą, u której mogę liczyć na 100-procentową szczerość. Bo jak coś się nie podoba, to mi powie, że ej, a nie myśleli, żeby na przykład to troszkę zmienić, to tak zrobić, to tak. Ja wtedy mam takie, nie, albo mam takie, o kurczę, może faktycznie można to zrobić jeszcze lepiej, nie? Także wspieram.
Czyli taki skarb.
No tak.